A Ty ile razy się podciągniesz? Cześć, dzisiaj porozmawiamy o podciąganiu. Podciąganie jest na pewno ćwiczeniem, które świadczy o sile i o sprawności fizycznej i jeżeli chodzi o podciąganie w kwestii treningu sylwetkowego, to jest takie mocno specyficzne ćwiczenie, dlatego że o ile przysiad na przykład zrobi każdy, bo nawet jeżeli bez obciążenia zewnętrznego, to z masą własnego ciała praktycznie każdy jest w stanie wykonać przysiad. Jeżeli chodzi na przykład o wiosłowanie, to też, czy to ze sztangą, czy ze sztangielkami lżejszymi, też każdy jest w stanie wykonać wiosłowanie. Tak samo jest z wykrokami, z wyciskaniami, z unoszeniami, praktycznie z każdym innym ćwiczeniem. Natomiast jeżeli chodzi o podciąganie, to nie każdy będzie w stanie się podciągnąć. Dlaczego w takim układzie omawiam podciąganie w serii dla osób początkujących, skoro nie każdy będzie w stanie się podciągnąć? Dlatego, że nawet jeżeli nie jesteś w stanie się podciągnąć, to zasady, które omówię w tym filmie, powinieneś stosować do każdego ruchu, jaki wykonujesz, który imituje w pewnym sensie podciąganie. A więc jeżeli będziesz się podciągał na przykład przy użyciu gumy, jeżeli będziesz się podciągał na urządzeniu, które cię odciąża w trakcie podciągania, czy jeżeli będziesz ściągał różnego rodzaju drążki wyciągu górnego. We wszystkich tych ćwiczeniach powinieneś stosować dokładnie te zasady, które stosuje się w podciąganiu. Z punktu widzenia sylwetkowego to ćwiczenie atakuje nam głównie dwa mięśnie. Jest to mięsień najszerszy grzbietu oraz obły. To są te mięśnie, które odpowiadają za tą sylwetkę w kształcie V. Dodatkowo jeszcze pracuje tam mięsień czworoboczny, no i oczywiście całkiem mocno zaangażowane są mięśnie ramion, a więc biceps i mięśnie przedramienia. Jeżeli chodzi o warianty podciągania, to mamy kilka opcji. Ze względu na to, jakiego rodzaju chwytu używamy, możemy wyróżnić chwyt podchwyt, nachwyt oraz chwyt neutralny. I jeżeli chodzi o szerokość chwytu, to mamy możliwość podciągać się w wąskim chwycie, w chwycie szerokim oraz w chwycie neutralnym. Niestety jest bardzo mało badań dotyczących podciągania i tak naprawdę bardzo ciężko jest stwierdzić, który z chwytów i jaka szerokość chwytu będzie wpływała na mięśnie najszersze i obłe, czyli te, o które nam najbardziej chodzi, w największym stopniu. Na pewno natomiast wiemy, że zmiana uchwytu i jego szerokość, i jego rodzaj ma wpływ na to, jak bardzo pracuje podczas tego ćwiczenia biceps i mięśnie przedramienia. Póki co możemy więc uznać, że bez względu na to, jak będziesz się podciągał, jaki chwyt wybierzesz, na jaką szerokość złapiesz drążek, to i tak mięśnie pleców będą bardzo mocno zaangażowane w to ćwiczenie i jeżeli próbowałeś się kiedykolwiek podciągać, to na pewno przyznasz mi rację. Pozycja początkowa do każdego rodzaju podciągania jest taka sama. Jest to tak zwany zwis pasywny. To jest ten moment, kiedy wskoczysz na drążek Złapiesz się i po prostu rozluźnisz się w takim luźnym zwisie. Zwis aktywny natomiast polega na tym, że zaczyna już coś tutaj pracować. Pierwsza rzecz to jest kwestia ściągnięcia łopatek do dołu i przez to uruchomienie mięśni czworobocznych do pracy i ustabilizowanie górnej części tułowia. Dodatkowo w tym samym czasie powinieneś napiąć brzuch. Możesz go napiąć nawet w ten sposób, żeby minimalnie podwinąć miednicę do przodu. To zapobiegnie pogłębianiu lordozy kręgosłupa, a więc ustawi nam kręgosłup w naturalnej płaszczyźnie. Dodatkowo jeszcze w takim ustawieniu nie będziemy wpływać w żaden sposób na długość mięśnia najszerszego grzbietu i w ten sposób nie będziemy go osłabiać. Jeżeli chodzi o to ściągnięcie łopatek, to teraz masz dwie możliwości już w trakcie konkretnie wykonywania ruchu. Jeżeli ściągniesz łopatki do dołu i zostaniesz w tej pozycji przez całe ćwiczenie, to w pewnym stopniu minimalnie izolujesz trochę pracę mięśnia najszerszego grzbietu. Natomiast jeżeli będziesz za każdym razem przechodził w trakcie powtórzenia ze zwisu pasywnego do aktywnego, to dodatkowo uruchomisz mięśnie kaptury, czyli mięsień czworoboczny. Czyli przed każdym wykonaniem powtórzenia powinieneś mieć już ustabilizowaną pozycję w tym właśnie zwisie aktywnym. Teraz przechodzimy do samego ruchu. Kiedyś słyszałem, tak mnie uczono i tak mi to powtarzano, że nie powinno się prostować zupełnie ramienia w stawie łokciowym, dlatego że to powoduje duże przeciążenia na biceps i w ten sposób można się skontuzjować, na przykład zrywając sobie biceps. Zawsze było to dla mnie dziwne, no bo jeżeli nie pracujemy mięśniem w jakimś zakresie, to w tym zakresie go nie wzmacniamy tak naprawdę. A wiemy na przykład, że w przypadku martwego ciągu, kiedy mamy pełny wyprost ramienia, to biceps jest narażony na zerwanie, dlatego że przenosi tak naprawdę ogromne siły związane z tym, że w martwym ciągu podnosi się duże ilości kilogramów. No i okazało się, że faktycznie i teraz już od jakiegoś czasu nigdzie nie słyszę, że nie powinno się prostować ramienia. Wręcz przeciwnie, każdy mówi, żeby zaczynać podciąganie od pełnego wyprostu w stawie łokciowym, po to właśnie, żeby wzmacniać biceps w tym pierwszym, takim najcięższym jakby do pokonania dla niego punkcie. Porozmawiajmy teraz o tym, jak powinno się ustawiać przedramię. Najpierw z widoku od przodu. Jeżeli wiemy, że tak naprawdę szerokość chwytu ani rodzaj chwytu nie wpływa nam jakoś znacząco na zaangażowanie mięśni pleców, to teoretycznie to ustawienie mogłoby być zupełnie dowolne, bo nawet w tym przypadku plecy teoretycznie będą pracować tak samo, a w momencie podciągnięcia przedramię względem ramienia będzie miało taki mocno rozwarty kąt. I teoretycznie byłoby wszystko ok. To dlaczego bardzo często możesz usłyszeć na siłowni porady w takim stylu, że w momencie, kiedy podciągniesz się W ten swój maksymalny punkt, to przedramię powinno być mniej więcej ustawione dziewięćdziesiąt stopni względem podłoża. Teoretycznie z anatomicznego punktu widzenia zarówno to ustawienie, jak i to ustawienie dla naszego stawu łokciowego jest bez znaczenia, no bo przecież staw łokciowy pracuje w pełnym zakresie ruchu od pełnego wyprostu do pełnego zgięcia, więc nic złego teoretycznie w tych szerokich uchwytach w trakcie podciągania nie powinno się stać. Z drugiej strony, jeżeli chcemy w tym ćwiczeniu skupić się na jak największej pracy mięśni pleców, a nie jak największej pracy mięśni ramion, to faktycznie to ustawienie dziewięćdziesiąt stopni względem podłogi będzie dla nas takie najbardziej optymalne, jeżeli chodzi właśnie o przejmowanie pracy przez przedramię i ramię kosztem pleców. Jeżeli chodzi o wspomnianą już wysokość podciągania, to tak, teoretycznie, ja pamiętam, mnie tak zawsze uczono, nawet na W F-ie już w podstawówce było wiadomo, że powtórzenie zaliczone w trakcie podciągania to jest takie, kiedy drążek znajduje się pod brodą. I teoretycznie można by powiedzieć, że tak jest. Praktycznie będą takie osoby, które ze względu chociażby na proporcje kości przedramienia do ramienia nie będą w stanie tak wysoko się podciągnąć. Mój tip dla osób, które zaczynają się dopiero podciągać, jest taki, że podciągaj się jak najwyżej możesz, ale tylko do tego punktu, w którym nie gubisz prawidłowej pozycji podciągania i nie gubisz prawidłowej pozycji ramion podczas podciągania. Teraz porozmawiajmy o pozycji przedramienia względem podłogi, ale widzianej z boku. I w tym przypadku ustawienie dziewięćdziesiąt stopni względem podłogi będzie jak najbardziej prawidłowe. Jeżeli to jest ostatnia faza, w której się podciągnąłeś, to jeżeli Twoje przedramię zaczyna jakoś drastycznie uciekać w dół w ten sposób, to znaczy, że zaczynasz uruchamiać inne mięśnie niż te, które powinieneś uruchomić przy podciąganiu. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że zadaniem mięśni najszerszych i obłych jest przyciągnięcie Twojego ramienia do tułowia, czyli ten ruch. Przedramię tutaj tak jakby nie ma nic do rzeczy, tutaj chodzi tylko i wyłącznie o ustawienie ramienia. Więc wyobrażaj sobie, że Twoje przedramię jest tylko takim łączeniem pomiędzy Twoim ramieniem a drążkiem. Wyobraź sobie, że to jest taki sznurek, nie? Więc jeżeli ściągniesz ramię do tej pozycji, a Twoje przedramię jest tylko łączeniem tych dwóch punktów i jest takim jakby sznurkiem, to ono nie ma prawa wykonywać żadnych tutaj dodatkowych ruchów. Jeżeli omawiamy już widok z boku, to Twoje ramiona w ustawieniu bocznym powinny być minimalnie wysunięte do przodu, do takiej pozycji. Czyli nie cofamy ich na maksa do tyłu, tylko trzymamy łopatki w ich naturalnej płaszczyźnie. I o ile w sytuacji, kiedy podciągasz się na pełnym drążku, na zamkniętym, to ta pozycja jakby naturalnie ustawia nam się dlatego, że no nikt nie chce uderzyć głową w drążek, więc automatycznie ustawia przedramiona i ramiona w tej pozycji. To jeżeli na przykład masz drążek otwarty, to musisz o tym ustawieniu pamiętać sam. Przejdźmy teraz do wykonania. Bez względu na to, jaki chwyt wybrałeś i jaką szerokość chwytu wybrałeś, masz generalnie dwie możliwości wykonania tego ruchu.
Bo albo możesz wykonać ten ruch ze zwisu pasywnego za każdym razem, przechodząc przez aktywny i wracając z powrotem do pasywnego, albo możesz ten ruch wykonywać tylko w zwisie aktywnym. Więc jaka będzie różnica? Wersja numer jeden wygląda tak. Zwis pasywny, przejście do zwisu aktywnego, podciągnięcie, opuszczenie. I znowu zwis aktywny, podciągnięcie, opuszczenie. Wersja numer dwa natomiast, zwis pasywny, przejście do zwisu aktywnego, podciągnięcie, opuszczenie, znowu zwis pasywny, przejście do zwisu aktywnego, podciągnięcie, opuszczenie. Wcześniej już o tym mówiłem. Jeżeli powtórzenie zaczynasz od zwisu pasywnego i przechodzisz za każdym razem do aktywnego, to angażujesz dodatkowo do pracy mięśnie czworoboczne. Jeżeli pracujesz cały czas od zwisu aktywnego do zwisu aktywnego, czyli nie przechodzisz przez fazę tego ściągnięcia łopatek do dołu, to wtedy pracujesz trochę bardziej izolując mięsień najszerszy grzbietu. To teraz porozmawiajmy o błędach w podciąganiu. Pierwszy błąd z punktu widzenia tego, że nagrywam ten film akurat w boksie do crossfitu, będzie trochę dziwny. Otóż powiem Ci, że każdy rodzaj bujania, kippingu czy jakiegoś innego wykorzystywania ruchu tułowia do podciągania będzie błędem. I teraz, żeby była jasność. Jeżeli jesteś na crossficie i masz wykonać jakąś określoną liczbę powtórzeń w ćwiczeniach, które są de facto nastawione na poprawianie sprawności, kondycji i tak dalej, to jest to zupełnie inna bajka. Natomiast jeżeli jesteś na siłowni i podciągasz się z nastawieniem na sylwetkę, czyli na to, żeby pracować jak najbardziej mięśniem, to każde tego typu ruchy są tak naprawdę oszustwem. Zazwyczaj kipping stosuje się w sytuacji, kiedy na przykład już nie możesz się podciągnąć albo w ogóle nie umiesz się podciągnąć siłowo i wtedy można za pomocą pewnych ruchów, dobrze by było ogólnie znać te ruchy, żeby to nie było takie po prostu bujanie, tylko faktycznie prawdziwy kipping, to wtedy te ruchy wykorzystujesz po to właśnie, żeby zniwelować swoje braki siłowe. Na siłowni będzie to błędem. Drugi błąd, połączony trochę z tym pierwszym, to jest szarpanie ruchu z bicepsów, a więc przechodzenie z tej fazy pełnego wyprostu bicepsu do podciągnięcia przez szarpnięcie. To faktycznie jest niebezpieczne dla bicepsów, bo może powodować nawet ich zerwanie w pewnych okolicznościach, więc to przejście pomiędzy tym zwisem pasywnym a aktywnym musi być płynne i nie może być robione za pomocą właśnie szarpnięcia, szczególnie prowadzonego ze stawu łokciowego. Uginanie kolan w trakcie podciągania też będzie błędem. Oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacji, kiedy używasz na przykład specjalnej maszyny do podciągania, która odciąża cię od dołu i wtedy musisz jakby wykonać to w pozycji klęcznej. Natomiast jeżeli podciągasz się normalnie na drążku, to ugięcie kolan może powodować dwie rzeczy. Po pierwsze, może pogłębiać twoją lordozę, a więc nie będziesz trzymał pleców w naturalnej krzywiźnie. Dodatkowo jeszcze pogłębienie lordozy spowodowane właśnie zgięcie kolan skraca minimalnie ten mięsień najszerszy grzbietu, a przez to go osłabia. Podciąganie w niepełnym zakresie, jeżeli nie jest to jakieś ćwiczenie akcesoryjne, specjalne, nie kazał ci ktoś tak robić, jakiś trener, fizjoterapeuta i tak dalej, będzie tak naprawdę błędem, dlatego że nie będzie angażowało mięśni, które powinny w tym ćwiczeniu pracować w pełnym ich zakresie, a więc nie będzie wykorzystywało tak naprawdę pełnego potencjału tych mięśni. Odbieganie przedramienia od tego ustawienia widocznego z boku dziewięćdziesiąt stopni względem podłogi też będzie czasem generowało dodatkowe błędy, na przykład tego typu, a więc łapanie garba w, w górnej fazie podciągania i ten błąd zazwyczaj jest spowodowany właśnie tym, że ludzie za wszelką cenę próbują podnieść się na taką wysokość, aby broda była nad drążkiem. I tak jak powiedziałem, fajnie by było robić to w ten sposób. Są osoby, które są w stanie prawidłowo podciągnąć się do ustawienia takiego, że drążek jest na wysokości klatki piersiowej, ale będą też takie osoby, które prawidłowe podciągnięcie będą kończyły powiedzmy w takim punkcie. Jeżeli sam czujesz, że podciągnięcie do tego punktu, a podciągnięcie do tego punktu to jest dla Ciebie ogólnie niebo a ziemia, że coś tam już się dzieje złego, zaczynasz gubić pozycję i tak dalej, to po prostu tego nie rób, ok? Czyli najłatwiej by było właśnie poprosić kogoś, żeby spojrzał na Ciebie z boku. Jeżeli jesteś w stanie podciągnąć się do tej wysokości z takim ustawieniem, to ok. Natomiast jeżeli próbujesz wyjść powyżej drążka i na przykład łokieć ucieka Ci do tyłu, albo dodatkowo łapiesz garba, to nie powinieneś się podciągać do tej wysokości.